Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że Gazeta Giełdy i Inwestorów Parkiet wyróżniła także Otwarty Fundusz Emerytalny. OFE, <clears throat> mam takie wrażenie, że są trochę zapomnianym segmentem naszego rynku kapitałowego, a niesłusznie, bo ciągle te 8 funduszy, które pozostały na placu boju, spełniają różne ważne role. <clears throat> Oczywiście pomnażają aktywa swoich uczestników, w czym rynek pomaga, ale także wykonują prawa akcjonariuszy w stosunku prawie wszystkich spółek notowanych na warszawskiej giełdzie. W większości przypadków te spółki bardzo dobrze traktują swoich akcjonariuszy, ale w niektórych przypadkach trzeba im trochę pomagać. I OFE to czynią. OFE także dostarczają kapitał dla wielu polskich spółek, które wchodzą na rynek kapitałowy i spełniają także inne ważne funkcje. Jeśli chodzi o wyróżnienie naszej firmy, to wyróżnienie oczywiście powinno trafić do naszego zespołu zarządzających, którym od kilkunastu lat kieruje Tomek Rak. Państwo pewnie się zgodzicie, że dobrego zarządzającego poznaje się po owocach, ale owocach długoterminowych. Jako były zarządzający mogę powiedzieć, że jednoroczna stopa zwrotu jednak jest trochę rezultatem pewnej dozy szczęścia albo pecha w drugą stronę. Natomiast jeśli popatrzymy na wyniki naszego funduszu, no to tutaj za ostatnie 10-15 lat także jesteśmy w czołówce. Także dziękuję bardzo za to wyróżnienie.
Dziękuję, panie prezesie.